Szanowni Państwo, ponownie spotykamy się na dworcu kolejowym w Wadowicach i w tym miejscu na wstępie pragnę przypomnieć, że od piętnastego grudnia tego roku obowiązuje nowy rozkład jazdy, który będzie aktualny do dwunastego grudnia przyszłego roku. Jednak w związku z licznymi remontami infrastruktury kolejowej aż pięciokrotnie w ciągu roku ten rozkład jazdy ulegnie korektom. Proszę Państwa, doczekaliśmy się swoistego paradoksu, że z Wadowic łatwiej jest dojechać do Zakopanego, na Podhale, w góry i na wybrzeże zachodnie do Szczecina i okolic nadmorskich, niż do stolicy województwa, do Krakowa. Dlaczego? Dlatego, że począwszy od Skawiny do Krakowa obowiązuje wahadłowy ruch jednotorowy w związku z przebudowami stacji w Skawinie, Bonarce i budową węzła Łagiewnickiego. Tak więc pociągi dojeżdżają tylko do stacji Kalwaria Zebrzydowska-Lanckorona i dalej zastępczą komunikacją autobusową do stacji Kraków-Płaszów. Ale najważniejsze, proszę Państwa, jeszcze przed nami. Mianowicie w ostatnich dniach przed świętami w siedzibie zarządcy infrastruktury kolejowej P K P Polskie Linie Kolejowe w Warszawie na ulicy Targowej podpisano umowę z wykonawcą, znanym potentatem, który budował między innymi zaporę Świnnej Porębie i estakadę kolejową od Stryszowa do Zembrzyc, ze Skanską, która będzie wykonawcą rewitalizacji linii kolejowej numer sto siedemnaście na odcinku Wadowice-Andrychów. Konkretnie od osiemnastego kilometra i sześćsetnego metra do trzydziestego pierwszego kilometra tejże linii kolejowej. Dlaczego wybrano właśnie ten odcinek? Początkowo remont miał objąć szlak kolejowy od Kalwarii Zebrzydowskiej po Andrychów. Jednakże w związku ze wzrostem cen materiałów budowlanych i ograniczonymi wydatkami na ten cel zdecydowano się wybrać ten odcinek pierwszej kolejności, ponieważ jest on zdekapitalizowany, a maksymalna prędkość od Wadowic do Andrychowa dla pociągu wynosi zaledwie czterdzieści kilometrów na godzinę. Kiedy ów remont się zacznie i jakie będą skutki dla pasażerów z Wadowic i okolic? Remont zacznie się od piętnastego marca i mają być całodobowe zamknięcia szlaku kolejowego między Wadowicami i Andrychowem. W tym czasie nastąpi wymiana nawierzchni kolejowej, począwszy od przejazdu kolejowego i ronda na ulicy Wojska Polskiego w Wadowicach, aż za stację kolejową w Andrychowie. Będzie ona sukcesywna, z przerwami i potrwa prawdopodobnie do czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Najważniejszym elementem tej naprawy dla mieszkańców Wadowic, szczególnie zachodnich i północnych dzielnic miasta, jest to, że na Łazówce w rejonie ronda ulicy Batorego powstanie nowy przystanek kolejowy o nazwie Wadowice Zachód. Ponadto gruntowna przebudowa peronów ma objąć przystanki w Choczni, Choczni Górnej, Inwałdzie, a także przebudowa układu stacyjnego w Andrychowie. Kiedy odczujemy dobrodziejstwa tego remontu? Odczujemy je dopiero za trzy lata, czyli w rozkładzie kolejowym na lata dwa tysiące dwudziestego drugiego dwudziestego trzeciego, który wejdzie w życie w grudniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jak powiedziałem, koszt tej inwestycji jest znaczny, wynosi aż sto dwadzieścia dziewięć milionów złotych i jest realizowany z Regionalnego Programu Unijnego Infrastruktura i Ochrona Środowiska. Jeżeli uda się pozyskać w następnych latach dalsze środki z tego programu albo z innych środków, to ów remont kontynuowany będzie do granicy województwa za Kętami. Ale, proszę Państwa, stosuje się tu politykę małych kroków. Nie wiem, czy Państwo wiedzą, że w dwóch newralgicznych miejscach na linii kolejowej numer sto siedemnaście zainstalowano na przejazdach sygnalizację dźwiękową i świetlną, to jest na drodze powiatowej prowadzącej z Kleczy do Łękawicy i Stryszowa oraz za Kętami niemal na granicy województwa. W ten sposób zwiększa się bezpieczeństwo ruchu kolejowego. Co poza tym, oprócz remontu szlaku Wadowice-Andrychów? Otóż będzie budowana mijanka w Barwałdzie Średnim z równoczesnym przeniesieniem tegoż przystanku Barwałd Średni o pięćset metrów na wschód w kierunku Barwałdu Górnego. Dlaczego? Obliczono, że to miejsce jest średnią geometryczną między stacjami w Wadowicach i Leńczach. Bowiem w dwa tysiące dwudziestym drugim roku zostanie zbudowana, ukończona i oddana do użytku długo wyczekiwana łącznica między liniami kolejowymi numer dziewięćdziesiąt siedem i sto siedemnaście w Kalwarii Zebrzydowskiej. Chodzi o to, że pociągi jadące w kierunku Krakowa nie będą dojeżdżać do i Kalwarii Lanckorony, ale od razu pojadą w kierunku Krakowa, na czym zyska się na czasie około dziesięć minut. <clears throat> Jakie będą jeszcze efekty remontu? Efekty będą takie, że na większości trasy między Wadowicami i Andrychowem prędkość pociągów ulegnie podwojeniu z obecnych czterdziestu kilometrów na godzinę do osiemdziesięciu kilometrów na godzinę. Tyle w tym temacie, wystarczy uzbroić się w cierpliwość i będziemy oczekiwać na pierwsze prace remontowe z wiosną. Korzystając z okazji, chciałbym wszystkim widzom telewizji kablowej w Wadowicach złożyć najlepsze życzenia wszelkiej pomyślności, przede wszystkim dobrego zdrowia i samopoczucia w nadchodzącym nowym roku. Dziękuję Państwu za uwagę.